Tymczasem przenieśmy się, bo przed nami trzecia seria startów.
Dziękujemy, Grzegorz. Minuta trzydzieści cztery sekundy jeszcze do rozpoczęcia pierwszego wyścigu. Jeśli, jeśli możemy, to ja bym nadmienił jeszcze a propos publikowania treści o nowych czy starych tłumikach, czy tej zmianie, czy różnicy i w ogóle jak to wyglądało w Wielkiej Brytanii. Bardzo ciekawą rzecz przed Grand Prix w Lesznie powiedział mi Krzysztof Kasprzak, który świeżo wrócił z Ligi Angielskiej i mówił mi o tym, że był na dwóch meczach transmitowanych ligowych przez telewizję Sky i tam był taki, taki oblik po prostu na odprawie zawodników przed transmisją, w związku z transmisją telewizyjną, tam jest taka krótka odprawa, że każdy ma być gotowy, jeśli ktoś do niego przyjdzie, reporter ma rozmawiać, ma sobie założyć czapkę, może pić wodę, ale musi być gotowy do rozmów telewizyjnych, musi się ładnie przygotować. I tam Krzysztof Kasprzak był dwukrotnie świadkiem takiego komunikatu. Mili panowie żużlowcy, nie ma w naszej telewizji tematu wprowadzenia nowych tłumików. Możemy rozmawiać o wszystkim, o zającach, o pogodzie, o grzybach, które wyrosły tam gdzieś za prysznicami, o nowych kaskach, o pięknych mm, nowych butach żużlowych, ale o tłumikach u nas tego tematu nie ma. To tylko taka dygresja a propos tego, co działo się w Wielkiej Brytanii u progu tegorocznego sezonu. Wyścig jedenasty, otwierający trzecią serię startów. Janusz Kołodziej, Roman Poważny, Scott Nichols i Tomasz Topinka. Dobre wyjście, no właśnie, wydawało się, że Topinka będzie szybki, ale teraz ee, Scotty Nichols na razie prowadzi w tym wyścigu. Teraz musiał tutaj e, mocno przymykać gaz e, Janusz Kołodziej. Dobrze, że nie skończyło się to tak jak e, w Lesznie, kiedy upadł w jednym z wyścigów w tym samym miejscu z Jarosławem Hampelem. Goni Kołodziej, dokonuje tutaj cudów, e, walczy na swoim motocyklu niczym Mark Loram, tak energicznie przepłukując e, przepustnicę, ale na razie nie może zbliżyć się do prowadzącego Brytyjczyka. Ciągle pierwszy jedzie Nichols, drugi Janusz Kołodziej, na miejscu trzecim Topinka, a stawkę zamyka Roman Poważny. Jeszcze jedno okrążenie, znowu po tym polaniu toru wydawało się, że jest ciekawie w tym wyścigu, no ale tak w zasadzie było tylko przez dwa okrążenia. W tej chwili zawodnicy znów rozrzuceni mocno. Nichols przywozi trójkę dla Zjednoczonego Królestwa. Dla nas dwa punkty Janusz Kołodziej, jedno oczko Czechów za sprawą trzeciego miejsca Tomasza Topinki i bez punktów Roman Poważny, a więc jak stoją Rosjanie? Mają dwanaście, Czesi osiem, Brytyjczycy odskakują punktów osiemnaście.
Chyba dogadali się już ze sprzętem, dogadali się z torem, pogodzili się chyba z tą porażką jednak, bo no nic nie wskazuje na to, żeby Polacy tego turnieju nie wygrali. E, Janusz jechał poprawnie, jechał tak jak poprzednio, unikał jakiegoś problemów. E, Nichols wygrał, no ale mamy jeszcze przecież te najcięższe działa. E, Wytaczamy je za moment, bo Wystąpi Piotrek Protasiewicz, który na razie no, no, nie miał przyjemności z nikim powalczyć na tym torze, wygrywał zdecydowanie. Eee, sytuacja, Polacy prowadzą dwadzieścia osiem punktów, osiemnaście Wielka Brytania, dwanaście Rosja, przypominam, w czwórkę jeżdżąca i osiem punktów Czesi, którzy nieco, nieco zawodzą. Eee, myślałem, że będą jeździć dzisiaj lepiej. Kolejny wyścig, dwunasty. Yy, tak jak wspomniałem, Piotr Protasiewicz kontra Tai Woffinden i może bez upadku, miejmy nadzieję. Yy, Siergiej Darkin i Filip Sitera.
Zwycięstwo Scotta Nicholsa tym razem zdecydowanie w lepszym humorze. Na pewno powitał go Neil Middleton.